Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, drodzy mieszkańcy Gogolina, to dla nas, dla społeczności powiatu krapkowickiego także wielkie święto. Wiele słów tutaj padło na temat rozwoju Gogolina, ale myślę, że ten symboliczny szpadel zamiast symbolicznego klucza to bardzo ważny symbol pięćdziesięciolecia, bo zwykliśmy świętować rocznicę miast w setkach lat i wtedy odnosimy się do historii. Ale przecież pięćdziesięciolecie praw miejskich Gogolina oznacza, że te prawa miejskie zostały mu przyznane nie ze względu na historię, na to, że ktoś kiedyś nad piękną Odrą, tak jak nasze piękne Krapkowice, patrzę tutaj na burmistrza Krapkowic, ponad siedemset lat temu ulokował w świetnym miejscu. To, że dzisiaj Gogolin świętuje pięćdziesięciolecie, wynika z pracowitości mieszkańców, dlatego że pięćdziesięciolecie miasta obchodzi się wtedy, gdy to miasto powstało ze względu na rozwój, który pamiętają ludzie, którzy tutaj dzisiaj zasiadają. Życzę, jak mówiła też pani profesor, tego mądrego połączenia tradycji z kreatywnością, tego mądrego połączenia konserwatyzmu z nowoczesnością, bo na to i gmina Gogolin, i powiat krapkowicki zasługują, bo wiele się napracowaliśmy, żeby dzisiaj w tak radosnej atmosferze te pięćdziesięciolecie świętować. W imieniu swoim, obecnego tutaj przewodniczącego Rady Powiatu Krapkowickiego, pana Józefa Bukowińskiego i wicestarosty Sabiny Goszkuli, która nie mogła tu dzisiaj być z nami, składam na ręce pana burmistrza i dla mieszkańców gminy, ale także na ręce pana przewodniczącego Czoka, dla całej Rady z okazji Dnia Samorządowca serdeczne gratulacje. Robiliście dobrą robotę i wiecie, że będziemy z wami, jak będziecie ją robić przez następne pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta i siedemset i osiemset lat. Dziękuję bardzo.
Pozwólcie, że na wstępie powtórzę to, co miałem okazję powiedzieć pięć lat temu na jubileusz czterdziestopięciolecia nadania praw miejskich dla naszego miasteczka. pięćdziesiąt lat temu ówczesny włodarz Gogolina z rąk przewodniczącego Powiatowej Rady Narodowej Otrzymał klucz do bram miasta. Swoje serce, pracę, zaangażowanie podarowali temu miastu. I to oni tworzyli tą pięćdziesięcioletnią historię. Dzięki temu też możliwe jest, że minione lata były dla Gogolina bardzo owocne i udało się zrealizować wiele ambitnych zadań.
Z Gogolinem łączy mnie wiele, w szczególności to cała historia odnowy wsi, tej pięknej karty rozwoju obszarów wiejskich. No, trzeba powiedzieć tysiąc lat. sto lat to za mało jak na miasto, a więc tysiąc lat pięknej historii Gogolinowi życzę. I tego, aby ten niezwykły splot okoliczności, położenia, zasobów ziemi, yy, skarbów, jakimi są ludzie, spleciony z inteligencją samorządu i z możliwościami, jakie stworzyła wolna Polska, żeby to wszystko piękniało i przynosiło taki owoc, biblijnie mówi się stokrotny, bo rzeczywiście tak tutaj jest.
Gratuluję tego, co w Gogolinie się dokonało i tego, że mając różnych gości z różnych części świata, którzy przyjeżdżają do Górażdży, nie, możemy pokazać, jak wygląda środowisko codziennego naszego życia, bo nie mamy się czegoś wstydzić. Jest to zawsze miasto uporządkowane, zadbane i miasto, które rozwija się w planowy, przemyślany sposób.
Tej gminie.
Jaśku, Jaśku, czemu nie łożesz? Co ci wałki ustawają, co ci wałki ustawają, co ty nie możesz? Kaśko, Kaśko, łorą bych ci ją, kiedyś mi ty.